Tata i syn po walkach, wygranych walkach. Daniel, z, zaczniemy od ciebie. Powiedz mi o tej walce, jak się tam czułeś w ringu i jak się czułeś ze, ze swoim, e, e, przeciwko swojemu przeciwnikowi.
No i czułem się bardzo dobrze, byłem przygotowany, trenowałem, przede wszystkim nie piłem. Yy, dużo sparingów robiłem, więc czułem się na pewno, że to wygram. A patrzę na przeciwnika, no to widziałem, że nie był w formie i to był mój dzień.
Marcel też, ja, powiedz, powiedz mi o swojej walce. Jak poszło?
E, mi się wydaje, że dobrze poszła walka. Przeciwnik był dobry i jestem zadowolony z tej walki.
Jak to się czuje, jak, jak, jak walczysz na tej samej, na tym samym show jak, jak swój, swój tata?
E, się czuję dobrze.
A jak się z twojej strony, że masz swojego syna na tym samym, na tym samym show, jak to się nawet jak się w głowie mieści?
No, powiem ci, że nierzadko jest takie wydarzenie. Yy, razem ojciec z synem walczy na jednej gali. I jeszcze lepiej, bo wygraliśmy obydwoje, także każdy był zadowolony z tego i czujemy się świetnie, nie? Bo jest to na pewno yy, razem coś robić z synem, to jest coś wspaniałego. Razem trenujemy, razem chodzimy, oglądamy walki, razem coś wspólnego, mamy jakąś pasję, to jest coś wspaniałego.
Jest stres, jak syn walczy przed tobą?
No, na pewno jest stres, kurde. Yy, no, ale wiedziałem, że był w formie, wiedziałem, że trenuje i to będzie wygrana.
No właśnie, razem trenujecie, razem walczycie. Jakie to takie jest uczucie, że, że z tatą walczysz, trenujesz, musisz, no takie masz, macie bardzo, jesteście bardzo blisko, tak?
No.
<laughs> I co teraz następne? Będzie kolejne walki razem? Jaki jest plan?
No, ja to chyba idę na emeryturę, ja już mam czterdzieści lat, więc yy, muszę odpuścić trochę. Na pewno będziemy robić wspólne treningi, spa, sparingi, jakieś pady, ale no chcę swojego syna, niech on idzie do przodu, niech on trenuje, a ja będę jego oglądał.
To ty się teraz zamieniasz z, z fightera na trenera, tak?
Dokładnie, chcę to zrobić. Z fightera na trenera, a, a syn ma trenować i walczyć.
Co myślisz o właśnie o takich showach, że unlicenced boxing, gdzie właśnie masz takie uczucie, jakbyś przez parę tych tygodni jesteś jak profesjonalista, musisz trzymać dietę, trenować takie. Jak ci to się podoba, ten, ten unlicensed boxing?
Yy, oczywiście to jest bardzo fajne, to promujesz siebie, dużo ludzi na to przychodzi. Yy, wiadomo, że to nie ma licencji, to się nie liczy, ale jak w jakimś stopniu wiadomo, są wygrane, są przegrane i to ciebie buduje, to od tego się zaczyna.
A jak, jak walczycie, czujecie, jak, że reprezentujecie Polskę, czy, czy raczej nie? Bo jeszcze jest, walczycie tutaj, jesteśmy w Barnsley, w, w U K. Czujesz się jak, że może przez chwilę reprezentujesz kraj?
E, mi się wydaje, że no, reprezentujemy kraj, bo wszyscy kibice są Polacy i no.
No ja też jak, jak, jak miałem z tą swoją walkę, tak się troszkę czułem, no jesteśmy tutaj w U K, trzeba nasz kraj podbudować, tak? Reputację. <laughs>
Oczywiście, nie? Ja wyszłem z polską flagą, przyszło dużo moich kolegów z Polski i to było fajne. Super uczucie reprezentować Polskę za granicą.